Witam i zapraszam na kolejną kreskę z serii Impresje poznańskiego Inżyniera Ruchu. No i zapraszam do obejrzenia ulicy Katowickiej w Poznaniu. Tematem przewodnim kreski jest kto ma pierwszeństwo. Jesteśmy na ulicy Katowickiej. No to trochę inaczej teraz wygląda, bo tu jest z maja 2022. Te widoki z Google'a. Ale oznakowanie z tego, co niedawno widziałem, wygląda podobnie, o ile nie tak samo. No i tak, no tu wyjeżdżamy, jedziemy sobie tą ulicą Katowicką, no tu nie widzimy żadnych znaków w tym momencie. No to jaki z tego wniosek, jak nie ma znaków? No i tak przy okazji jesteśmy w strefie zamieszkania. No to jak nie ma znaków, no to skrzyżowanie równorzędne są, tak? No tam nie było znaku, a tu coś postawili. Dobra, wyjedziemy sobie tu i zatrzymamy. O, jest znak ustąp pierwszeństwa, jak tu stąd wyjeżdżamy. No to znaczy, że tutaj to, jak wyjeżdżamy z tej ulicy, to ta by wychodziła na to, że jest drogą z pierwszeństwa. Jak wyjeżdżaliśmy z tamtej ulicy wcześniej, no to ona nie była drogą z pierwszeństwa. No i teraz jak my jechaliśmy tą drogą, co to najpierw nie była z pierwszeństwem, a potem jak wyjeżdżamy stąd, to ona jest drogą z pierwszeństwa, no to my jesteśmy na drodze z pierwszeństwa, czy nie jesteśmy na drodze z pierwszeństwem? No bo żadnego znaku, że mamy pierwszeństwo, tutaj nie ma. Jedziemy dalej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O, mamy tu jakieś następne skrzyżowanie. Też jest znak. Czyli też by tu sugerował, jak stąd wyjeżdżamy, to też wjeżdżamy na drogę z pierwszeństwem, ale no nie ma tu nigdzie, co jedzie. Przejechaliśmy tutaj taki odcinek i nigdzie tu nie jesteśmy informowani, że jesteśmy na drodze z pierwszeństwem. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Tu wyjeżdżamy ze strefy. No to tutaj nie wiem, czy to włączamy się do ruchu. No tu nas zlikwidowali skrzyżowanie. Tu kiedyś droga była normalnie przez te tory przebiegała. Teraz już komuś to przeszkadzało. Tym poznańskim inżynierom.
No i tam rowerkiem sobie można przejechać, pieszo można przejść, ale samochodem to już nie, to już nie, to już odjeżdżajcie tam dookoła, całe pół Poznania. Nie będziecie sobie tutaj przejeżdżać. No i to włączamy się do ruchu, czyli musimy tu ustąpić wszystkim pierwszeństwa. No, chociaż jesteśmy na drodze z pierwszeństwem, no nie wiem, jak to jest. Ci, co wjeżdżali tam z tych dwóch bocznych, to są na drodze z pierwszeństwem, a ci, co tam wjeżdżali z tej pierwszej, to nie są na drodze z pierwszeństwem, więc tutaj trzeba by... Różnie to wygląda. Dobra, jedziemy dalej. No, nadal nie widzę żadnego znaku. Droga z pierwszeństwem. Tutaj jest jakaś droga. No nie widać tu znaków, ale chyba nie ma żadnych znaków dotyczących pierwszeństwa. Nie mogę tam wjechać, więc nie wiem, co tam jest. Tutaj da się wjechać, da się wjechać. No tu jest, proszę Państwa, cud. No, oznakowanie, rzekłbym, no wzorcowe. Koniec strefy zamieszkania i na tym nie poprzestano, jeszcze dali znak ustąp pierwszeństwa, no żeby nie było wątpliwości. No normalnie jak nie ma tego ustąp pierwszeństwa, no to nie wiadomo, kto ma pierwszeństwo, czy tutaj, czy jak wjeżdżamy na to skrzyżowanie, no to traktujemy to jako cały czas jako wyjazd ze strefy zamieszkania i musimy ustępować pierwszeństwa, czy nie, czy tu już po prostu tu wyjechaliśmy ze strefy zamieszkania i wjeżdżając na skrzyżowanie, już mamy skrzyżowanie równorzędne i nie musimy ustępować. No dali tu znak, po prostu cud. No, wzorcowe oznakowanie, czyli no znowu by tu sugerowało, że to jest droga z pierwszeństwem. Ale nadal nie ma znaku, że jest pierwszeństwo. No przynajmniej ja go tu nie widzę. Jedziemy dalej, dalej, dalej. Tu jakieś tam coś, że rowerki są. No bo tu jest tak, że tu niby jest droga dla rowerów, by ktoś powiedział, no bo no taka tu jest kawałek takiej kostki, tu jest asfalt, no to może droga dla rowerów, ale no nie, to nie jest droga dla rowerów. Zresztą możemy tam zerknąć sobie. Mimo że są przejazdy dla rowerów, jak widać, ale jest to droga dla pieszych z dopuszczonym ruchem rowerowym. Czyli mogą sobie tu rowery jeździć. No to znowu jest wzorcowe rozwiązanie. No kto chce, kto się boi po jezdni, to sobie jedzie tym. A kto się tam nie chce się bujać po tych krawężnikach, no to sobie jedzie normalnie jezdnią.
I o dziwo, tam za bardzo samochody nie trąbią. No bo normalnie jak tam zobaczą cokolwiek, że tutaj tu przejazd rowerowy, tutaj to wygląda na drogę dla rowerów, no to trąbią, a tu widocznie wiedzą. No to dobra, z tej strony znowu widzimy znak ustąp pierwszeństwa. Następne skrzyżowanie. A tu już nie ma znaku ustąp pierwszeństwa. Tu no, mamy wyjazd ze strefy zamieszkania, czyli znowu nie wiadomo, czy to traktować jako włączanie do ruchu, czy jako skrzyżowanie równorzędne. No ale tu jak tam z przeciwka wyjeżdżamy, to mamy ustąp pierwszeństwa, jak stąd wyjeżdżamy, nie mamy ustąp pierwszeństwa. Czyli jak stąd wyjeżdżamy, no to znowu uznajemy, że jest to droga równorzędna. Ale tu nagle się pojawia znak droga z pierwszeństwem. No tam przejechaliśmy pół osiedla, nie było tego znaku. Tutaj jak już wyjeżdżamy z osiedla, tu się nagle pojawia. Tylko dlaczego tam nie było ustąp pierwszeństwa, jak wyjeżdżamy? Co tu mamy? Zasłonił nam samochód. No nic nie mamy. No mimo, że ten znak tam się nam pojawił na tej głównej drodze, no to tutaj znaku ustąp pierwszeństwa znowu, no możemy się cofnąć, co oni tam wymyślali. A jest. A to sorry. Stąd nie było widać. Jak patrzymy stąd, to nie ma. No ja tu nie widzę, jak tak patrzę stąd tego znaku. A jak patrzę stąd, to się nagle objawia. Może zasłonięty przez ten okrągły jest. No mówią, że te znaki to mają taki kształt tam trójkąta czy czegoś, żeby to było widać, bo to trzeba patrzeć od drugiej strony też na te znaki. No i tu mamy, to tak widzimy ten znak od drugiej strony, że jest zasłonięty. Dobra, idziemy dalej. No tam był znak, potem nie było. Potem był. Tu znowu nie ma, tu jest koniec strefy ruchu. Znowu nie wiadomo, kto ma pierwszeństwo. I znowu nie wiadomo, czy wjeżdżamy w drogę z pierwszeństwem, no bo nie ma. Jakby był znak ustąp pierwszeństwa, to znaczy, że wjeżdżamy w drogę z pierwszeństwem. No nie ma znaku ustąp pierwszeństwa, nie wiadomo. Także no, oznakowanie jest po prostu zarąbiste. No jak zresztą prawie wszędzie w Poznaniu i w ogóle w Polsce. Tu mamy koniec strefy 30 się okazuje.
No tak się zastanawiam, no bo jak jest taka strefa 30 na przykład, no i ja wjeżdżam w tą strefę 30, jadę sobie tam do bloku, idę się tam przespać, no budzę się rano na drugi dzień, no, czy ja jestem w strefie 30, czy ja nie jestem w strefie 30, no bo tam nigdzie potem nie ma żadnych znaków, że jest strefa 30. Skąd ja mam wiedzieć, czy jestem w strefie 30? A może oni w nocy zdjęli ten znak i już nie jestem, a może wsadzili i jest strefa 20. Skąd ja mam to wiedzieć? No i tu mamy też ustąp pierwszeństwa. I tu mamy też ustąp pierwszeństwa. No czyli tak, no zależy skąd przyjedziemy, skąd wjedziemy, to albo jesteśmy, no to standard, no ile takich filmów ostatnio pokazywałem, że w zależności skąd wyjeżdżamy, to jesteśmy albo tam, albo jesteśmy na drodze z pierwszeństwem, albo nie jesteśmy, albo jesteśmy w strefie takiej, albo w strefie srakiej. No po prostu wzorowe jest to oznakowanie. No ja jestem głupi, ja się nie znam, te owieczki mi tam piszą w tych komentarzach. No jest wspaniale, no jest cudowne oznakowanie. Gratuluję wam tutaj owieczkom wszelkim, że w takim wspaniałym kraju żyjecie, takie wspaniałe mamy drogi, tak pięknie oznakowane. Wszystko jest jasne, proste, przepisy są proste, wspaniałe. Jestem po prostu no, podniesiony na duchu no maksymalnie.